Aha, myśleliście, że Ciapek na emeryturę już poszedł, co? Nic bardziej mylnego. Ciapek jest z nami. Ma się dobrze. Nie narzeka. Ale remontu jak nie było, tak dalej nie ma. <laughs> Nie no, słuchajcie, inne priorytety po prostu są. Póki co. Na przykład takie priorytety. I wszystkie siły w tą stronę skierowane. Jak tutaj odpalimy, to to zrobimy. A póki co lecimy pod betoniarkę, bo trzeba ją przestawić po prostu. Zabrać stąd. Bo tak sobie myślałem, bo tak, będziemy kręcić zaprawę w betoniarce i tam jest taki fajny żwirek bez kamienia przesiany. Chłopaki go brali do miksokreta, jak robili mi tutaj chudziaka na masarni. I tak sobie myślałem, żeby przywieźć pod betoniarkę, ale z drugiej strony ta betoniarka na tle tej masarni tutaj też mi jest niepotrzebna za bardzo. Pod dachem w sumie też nie stoi, tylko na połowie. Więc trzeba będzie podczepić się pod tą betoniarę i przeciągnąć ją pod ten żwir. I tam będziemy kręcić zaprawę. Kurczę, powiem wam, że troszeczkę się odzwyczaiłem od nagrywania, bez kitu, nie? To, że... Ojej! Widziałeś jaki? Trochę czasu mi nie było i już człowiek po prostu się odzwyczaił. Najzwyczajniej w świecie. Tutaj jeszcze troszeczkę żeśmy lipę początki robili z tą lipą. I trzeba będzie te radła ogarnąć. O Jezus! Tak pomyśleliśmy sobie, że może by ją wyciąć całkowicie, ale powiem wam, że ona ma już tyle lat. To jest najstarsze drzewo na naszym podwórku, ta lipa. I ono w ogóle jest najstarsze, największe. Najwięcej cienia nam tutaj daje i piękny zapach, jak lipa zaczyna kwitnąć. Jak te wszystkie pszczoły, osy i te inne latające rzeczy. Jak to wszystko tutaj usiądzie na tą lipę, to jest po prostu jeden wielki bzyk. No i szkoda trochę. Bo to jest taka też, no co, wszystko zabetonować, wszystko w kostce zrobić. To też jest nie po mojemu. Jakiś tam troszeczkę musi być jednak tej tradycji zachowanej. I chociaż ta lipa niech się ostanie tutaj. No tutaj był stary dom. Tam była stodoła. Tu były takie chliwy, gdzie trzymaliśmy świnie i krowy. Tam był kurnik w rogu, tam gdzie ma być sklep teraz.
Wszystko przyjechał Mateusz, zrównał z ziemią i masarnię postawił. O! I cyk. O! Właśnie fajne jest w betoniarce to, że ma ten dyszel. Można elegancko sobie uczepić tą betoniarę. Ała. Można sobie ją uczepić i można sobie pojechać gdzie się chce. Może tak będzie stała, czy nie? Bezpieczniej by było na dół chyba, co? Dobra, damy ją na dół. Chociaż w sumie te kilka metrów, jak mamy tu przejechać, to bez różnicy. O. Hop. Zaraz, może się ruszy. O! I co? Chyba lecimy, nie będziemy tu nic więcej robić. Jeszcze zimny olej jest i wszystko jest takie, wiecie, gęste. Trzeba sobie ręką pomagać. Tak właściwie to powinienem tutaj na ten górny zaczep. Ale pomalutku, pomalutku. Kuśtyk, kuśtyk. I dolecimy. Dobra. Już więcej się nie złamie niestety. Znaczy mógłbym jeszcze trochę... Wiadomo, jeszcze mógłbym trochę podjechać, ale tak sobie pomyślałem, że mam widły zaczepione. To sobie widłami podjadę. Elegancko. Kurczę, nie wiem jak tam u was, ale u nas normalnie tak czuć już wiosnę, po prostu czuć wiosnę w powietrzu. Wczesnym rankiem i takim późnym wieczorem całkiem inne powietrze jest. Takie wiosenne, świeże powietrze. Tak więc mam nadzieję, że już zimę mamy za sobą.
Chociaż chyba opon jeszcze... A co to? A, to jeszcze korzeń tutaj. Opon chyba zmieniać nie będziemy, co? Kurczę, nie wiem, czy tak podjadę. Zaraz zobaczymy. Wypadałoby troszeczkę jeszcze przesunąć. O! O! W sam raz. Idziemy jeszcze luknąć. No i pasuje. I tu będę sobie robił, na drugą stronę będę wywracał do taczki. Patrzcie, jaki fajny mam w ogóle piaseczek. To jest taki żwirek właśnie przesiany. Z tego chłopaki robili mi chudziaka na masarni. I jeszcze zostało pół samochodu. No i pomyślałem, że trzeba to wykorzystać do murowania wędzarni. Czy później do zalewania stropiku nawet na wędzarni i kominów. Murowania kominów, no to jest kurczę idealny materiał. No. Jeszcze, moi drodzy parafianie, plastyfikator, żeby troszeczkę bardziej była plastyczna zaprawa. No zawsze się używa, nie? Kiedyś tam dodawali wapno, ja też swego czasu dodawałem wapno, jak nie miałem plastyfikatora. W sumie jedno i to samo. Ale zawsze trzeba pamiętać, że odrobinę tam szklaneczkę dolać i zawsze to będzie, wiecie, będzie lepiej się murować. Dobrze, że ja się tego murowania nie boję, wiecie? Bo kiedyś się bałem, ale no kurde, no mówię, muszę zacząć po prostu próbować coś robić, bo przecież nie będę non stop liczył na kogoś, tak? Wiecie, na jakiegoś fachowca, żeby przyszedł i mi pomógł coś. A co to tak ciężko się otworzyło? Nie, normalnie. No i co? I mówię, muszę się nauczyć w końcu robić, bo trzeba robić. Dlatego sobie wszystko elegancko naszykuję. Tutaj już mam wszystko gotowe. Podjadę sobie jutro z rańca i można zacząć murować. Mam nadzieję, że to wszystko jutro uda mi się wymurować, plus jeszcze by się przydało więcej. Będę ciągnął ile się da. Bo mam czas, mówię, mam czas, ten luty jest dla mnie taki łaskawy dosyć i mam czas, a później już się przyjdą święta, to już będzie lipa. No, a w dalszej kolejności zajmiemy się później płytkami. Płyteczki wszędzie pójdą, tutaj skończymy te paleniska. Z góry też wylejemy taką warstewkę betonu. Zamkniemy palenisko z góry. Tutaj przyjdą takie drzwiczki też fajne będą. Już wszystko zamówione. Drzwi są zamówione do wędzarni tamtych i tutaj do paleniska drzwiczki też.
Zobaczcie, ile tu jest betonu. <laughs> Z posadzką to chyba nie ma lipy, co? <laughs> Nie, tutaj naprawdę nie żałowałem. Jeśli chodzi o posadzkę, mówię, chłopaki, do mojej emerytury musi to wszystko wytrzymać. Nie ma opcji, żeby tu były jakieś poprawki. Nie ma opcji, żeby coś pękło, żeby coś nie wytrzymało. Jak będziemy piętrować do góry palety z mięsem, to mówię, posadzka musi wytrzymać. No i póki co, tfu, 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 elegancko. Drzwi czekają, niedługo komora wjedzie i jakoś to będzie. Dobra. Dziękuję, do widzenia i łapeczkę w górę jeszcze zostaw.